Siemano, czternastego lutego, a więc trzeba zrobić jakiś konkurs walentynkowy. Wszyscy uwielbiają słowo konkurs, więc będzie i konkurs. Zasady. Eee, tak zauważyłem, że największym powodzeniem, popularnością cieszy się u mnie film z budżetowego pistoletu do tynku, a więc do wygrania będzie taki pistolet i tyle osób, ile udzieli poprawną odpowiedź, tyle tych pistoletów po prostu kupię. Nie ma kłopotu. Kurde. Najwyżej będę uznany za idiotę. A więc tak. Zasady. U mnie na kanale jest taka playlista jak... Mm, chwilę. Albo i nie. To są obcokrajowcy. Eee, u mnie na kanale jest taka playlista Wieści z dachu. I teraz cały, cały widz, cała zabawa polega na tym, żeby z tych filmów, już podpowiadam, e, z mniejszej ilości materiału, żeby znaleźć odpowiedź. W jednym z tych filmów jest zawarta odpowiedź na moje pytanie, a mianowicie powiedziałem, że coś tam wykonam w dany sposób, a zrobiłem to no trochę inaczej niż mówiłem, że zrobię. I trzeba wyłapać odpowiedni film i moment, fragment tego filmu, albo po prostu napisać, co e, zrobiłem inaczej niż, niż mówiłem, że zrobię. E, jest to szczegół, no trzeba dokładnie obejrzeć filmy, żeby to wyłapać, ale jest to szczegół. No i teraz tak, e, czas jaki macie na, e, na wykonanie tego zadania jest do tysiąca czterystu dwóch subskrypcji u mnie na kanale. No, czternastego lutego czternaście zero dwa. Do okrągłych tysiąc czterysta dwa subskrypcji macie czas na e, odpisywanie e, w komentarzu. E, w komentarzu pod, może i nawet pod tym filmem Zresztą, obojętnie, e, czytam komentarze na bieżąco. Gdziekolwiek w komentarzu napiszcie, co zrobiłem nie tak. E, no i oczywiście trzeba publicznie mnie jako kanał subskrybować. E, komentarz napisany z odpowiedzią. Mm, mówię, obojętnie pod którym filmem i każdy poprawnie, każda poprawna odpowiedź to będzie pistolet ten do nakładania między innymi tynku elewacyjnego. Tyle. Na razie. Cześć.